Głowa boli. Część osób się ponawracało, gdzieś jakichś tam Żydów i tak dalej, ale ile spustoszenia fałszywego zasiali, kiedy stwierdzili, że teraz my chrześcijanie, Bóg, Jezus powiedział, że mamy lepsze przymierze i powiedział, że ci, którzy przyjęli Jezusa, to im dało y, prawo stać się dziećmi Bożymi, a zatem to wskazuje na Żydów i, y, i y, pogan, którzy przychodzą do Jezusa, którzy są dziećmi Bożymi, którzy są narodem wybranym, prawda? Ale oni to wszystko chcą zmienić. Nie dajcie się oszukać. Bóg nie przestanie przemawiać do Kościoła. Kościół, pomimo że, wiecie, ludzie często chodzą niedoinformowani po prostu. I ludzie często jak gdyby korzystają z takiej nieświadomości, niewiedzy ludzkiej. Stąd pisząc takie książki, niewątpliwie pan Hagi i pan Kahn stał się pewną swego rodzaju gwiazdą, swego rodzaju, a ja nie zazdroszczę tym ludziom, żeby ktoś nie powiedział, że ja im zazdroszczę, tego tak mówię. Ale mówię, że to, co tam jest napisane, wywołuje tylko niepotrzebną panikę, a chrześcijanie nie są nauczeni chodzić z Bogiem. To jest przyszłość, wiecie, chrześcijaństwa, w czym leży, że chrześcijanie powrócą do Pisma, odrzucą herezję, przeciwstawią się katolicyzmowi, przeciwstawią się głupocie, przeciwstawią się niewierze i zaczną potężnego Boga w swoim życiu oglądać. Tego wszystkim życzę prawdziwym chrześcijanom, protestantom w duchu. Oprócz tego jeszcze ważne jest, aby robić walkę duchową i uwolnienie. Nie da się od zwycięskiego chrześcijaństwa, nie da się tego dzielić. Możesz być zwycięski, jeśli nie. Wczoraj słuchałem tam, jeden gościu różne brednie gadał. Musimy połamać przekleństwo nad naszym życiem, złamać przekleństwa generacyjne i pójść do pewnego, pełnego błogosławieństwa po prostu. Inaczej wielu ludzi chodzi związanych. Klaszczą i cieszą się, ale są związani. Ale Bóg chce przynieść też w naszych czasach wiedzę na ten temat. I ta wiedza nie musi być koniecznie ukryta dla ciebie, bo jakieś książki są po angielsku, albo ciężko służbę uwolnienia, albo walki duchowej. Możesz ty zacząć dzisiaj spędzać czas z Bogiem i Bóg ci te wszystkie rzeczy obnaży. Bóg ci te wszystkie rzeczy. Dlaczego obnaży? Ponieważ Bóg tak powiedział w Słowie. Jeśli Go szukasz, to na pewno ci nie odrzuci. Jeśli chcesz coś się dowiedzieć i będziesz wytrwały w tym i będzie Bóg widział, że szukasz Go i zależy ci na tym, Bóg ci te rzeczy pokaże. Nie da się inaczej. To jest prawdziwy Bóg. Jeśli widzisz, że Bóg jest inny niż to, masz fałszywy obraz Boga.
Dziękujemy Ci, Ojcze. Modlę się, aby to nagranie dotarło do tego, kto potrzeba, dotarło, żeby wszyscy Polacy tego posłuchali, szczególnie ci, którzy są zagubieni dzisiaj po tych różnych kościołach, po tych niby protestanckich różnych kościołach, po tych niby różnych zielonkowych, charyzmatycznych kościołach, Panie. Dzisiaj nie wiadomo jest, gdzieś człowiek trafi, prawda? Niektórzy są prawdziwi charyzmatyki zielonkowi, niektórzy są z nazwy i modlę się, aby to do, y, nagranie dotarło tam, gdzie potrzeba. Wiem, że Ty masz, Panie, te rzeczy. Wiem, że przemawiałeś dzisiaj do nas. Mówiłeś o rzeczach ważnych, mówiłeś o priorytetach, mówiłeś, żeby wierzę, w ostatnich czasach również wylejesz przebudzenie walki ducha uwolnienia. To, co zawsze było w Biblii, to nie jest coś nowego. To nie jest nowa rzecz. To jest to, co zawsze było w Biblii. Tylko wiecie co? Ludzie byli tak zaślepieni, że tych rzeczy nie widzieli. Modlę się o to, żebyś otworzył nam oczy. Daj nam zwycięstwo. Mamy zwycięstwo w Chrystusie. Daj nam zwycięstwo zaaplikować do naszego życia. Daj nam być chrześcijanami, którzy wiedzą, Panie, kiedy będą takie rzeczy przychodziły. Nie daj nam, Panie, o tych rzeczach nie słyszeć. Nie daj nam chodzić w chrześcijaństwie, które nie ma relacji z Tobą. Nie daj nam chodzić w chrześcijaństwie, które nie, nie ma mocy. Nie daj nam chodzić w chrześcijaństwie, które nie słyszy Boga. O Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie. Nie religijnie, przychodzimy przez krew baranka przed Twój tron. Wziąć od Ciebie. Zawsze masz coś. Panie, Ty wiesz, że potrzebujemy. Ty wiesz, że jako ludzie potrzebujemy pieniędzy, jako ludzie potrzebujemy Twojego słowa, jako ludzie potrzebujemy Twojej mocy, jako ludzie potrzebujemy Twojej obecności, więc Ty, Panie, musisz to dać dzisiaj w imieniu Chrystusa się modlę. Ojcze, dotrzyj ponadnaturalnie. Użyj mojej strony ponadnaturalnie. Dałeś ją sam. Przyznaj się do swojego, że się przyznaj do swojej pracy. Ty nie przyznaj się do pracy, gdybym poszedł, powiedział, tak będę sam coś robił, a Panie, Ty później przybił pieczątkę do tego przybij. Panie, Ty mi to dałeś, to wypłynęło z Twojego serca. To wypłynęło z głębi Ducha Świętego, to wypłynęło z Twojego serca, więc przyznaj się do tej strony. Panie, przyznaj się do tych rzeczy. Ojcze, w imieniu Chrystusa się modlę. Ojcze, w imieniu Chrystusa się modlę. Panie, Ty jesteś dobry, łaskawy, miłosierny, pełen mocy, pełen chwały. Ludzie potrzebują znaleźć żywego Boga. Ja chcę wam powiedzieć, tam jest żywy Bóg. On nie zmienił się. Może nie rozmawiałeś z Nim nigdy. Może nie wiesz, że można z Nim porozmawiać. To nie jest jakaś gadka, szmatka. Kiedy ci mówię, ci piszę, że możesz z Bogiem porozmawiać. Bóg cię wysłucha. Jeśli przyjdziesz szczerze do Niego, Bóg poruszy się w twoim życiu, zmieni je, przyprowadzi cię do ciebie, zmieni twoje życie i zaczniesz oglądać Jego chwałę każdego dnia. Również przeciwieństwa, również zobaczysz, że walka duchowa jest rzeczywista. Szatan jest rzeczywisty, ale wiecie, rzeczywistość jest Chrystus, a rzeczywistość Chrystusa niszczy dzieła szatana, niszczy dzieła diabła. I dziękujemy Ci za rzeczywistość Chrystusa. O Panie, daj nam, Jezu, chodzić Wywyższamy Twoje święte imię, wywyższamy Cię za zbawienia, Panie, wielu ludzi w tym roku, w tym miesiącu. Wywyższamy Cię za moc, zwycięstwo, łaskę. Wywyższamy Cię za to słowo, wywyższamy Cię za ostrzeżenia, które dajesz, ale wywyższamy Cię również za mądrość, którą dajesz, że, Panie, nie daj nas zastraszyć przez ten świat, nie daj nas zastraszyć szatanowi, żebyśmy, Panie, nie byli tymi, którzy się chowają w jaskini, by dałeś nam dary, a my te dary gdzieś bierzemy i siedzimy z nimi w jaskini, zamiast iść i głosić odwadze, zamiast iść i mieć dominację nad siłami szatana, bo do tego nas powołałeś. Ojcze, dzięki Ci za Twoje zwycięstwo, za żywotność Twoją, za to, że Ty zawsze żyjesz, za to, że my żyjemy, nie umrzemy na wieki w imieniu Chrystusa, że mamy zwycięstwo nad śmiercią. Mamy zwycięstwo, możemy wyrzucać te demony, możemy gromić, łamać ich moc, możemy zwyciężać reżimy, możemy zmieniać historię. I Panie, dziękujemy Ci, że możemy oglądać. I to, co jeszcze bardzo ważnego jest, Paweł, gdyby Paweł patrzał i Paweł żył tą mentalnością, która dzisiaj jest. I to też, wierzę, Duch Święty kładł mi na sercu od bardzo dawna, to wiecie, on by nigdy tych cudów nie czynił. No bo po co? Skoro te rzeczy mają się wypełnić, to po co iść Ewangelię głosić? To po co iść te rzeczy robić? To po co? Skoro te rzeczy już się kończą, to po co w ogóle cokolwiek robić? I wiecie, ta, ten typ Ewangelii paraliżuje wierzących. Są sparaliżowani, że nie mogą nic robić, paraliżowani, że teraz już, już koniec idzie, o, bo tam się coś dzieje na wschodzie, o, bo tam się coś dzieje na zachodzie, o, ale nie rozumiecie, że przez wieki się tam działo na wschodzie, zachodzie, południu, północy, a mimo to wierzący szli. I Paweł, kiedy podróżował, jego drogi również nie były bezpieczne. Za czasów Paweł też podróżował Imperium Rzymskie, tam były wojny co trochę. Tam były niebezpiecznie podróżować, a mimo tego Bóg zachował. A mimo to Bóg y, poprowadzi iść Królestwo Boże, prawdziwe Królestwo Boże, nie jakiś chłam katolicki, prawosławny, ekumeniczny. To było Królestwo Boże, Kościół środkowy charyzmatyczny się roz, rozszerzał się i nikt tego nie mógł powstrzymać. I on, on znał, przecież Paweł te rzeczy pisał, on wiedział, że to nie teraz, że to gdzieś będzie w przyszłości, że Bóg ma tą datę, że mamy iść i głosić, Panie, że mamy iść wyganiać demony, że mamy iść i leczyć chorych, że mamy doświadczać Bożej obecności, że Boża armia powstaje, że Ty, Panie, skończyłeś pracy, Ty, Panie, jeszcze najlepsze, Panie, masz, Panie, jeszcze przed nami, Panie, że te najlepsze lata jeszcze są przed nami, Panie, obojętnie co będzie na, na zewnątrz. Świat na zewnątrz, jego zachowanie, jego życie nie determinuje mojej przyszłości z Bogiem. Powiedz halleluja. Powiedz bardziej, powtórz. <laughs> Świat, jego postępowanie, to co wierzą i jak się nie determinuje mojego bogactwa, nie determinuje tego, jak się poruszam z Bogiem, ponieważ ja chodzę z Bogiem, bracie i siostro. Powiedz, ja chodzę z Bogiem, powiedz, ja chodzę z Jezusem, ponieważ błogosławieństwo Abrahama jest nad moim życiem. Powiedz, Bóg mnie do tego powołał. Powiem, że oglądam te syfy, widzę te syfy, ja się nim przeciwstawię, ale ja chodzę z Bogiem, ja nie chodzę w tym syfie. To nie determinuje, to tylko ich sąd, ja im powiem, że to na was pedały sąd sprowadza, tylko jakiś, jakiś pedał tego będzie zły, to tylko na pedały sąd sprowadza.
Ty możesz iść i maszerować tą flagą jak idiota, pokazywać swoją ciotę, pokazać, wywijać. Przyjdzie sąd na twoje życie. Któregoś dnia się obudzisz, będzie AIDS. Któregoś dnia się obudzisz, będzie H I V. Któregoś dnia się obudzisz i będziesz umierał. W młodym wieku albo starszym będziesz umierał. I nic tego nie powstrzyma. Chyba że będziesz pokutował. Chyba się odwrócisz i zobaczysz, jakiej durnocie i obrzydliwości i potworem się stałeś. Nie ma innej Ewangelii dla ciebie. Chwała Jezusowi za prawdę. Prawda nas wyzwoli. Ojcze, chwalimy Twoje święte imię. Amen.